Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, już siódmym odcinku mojej serii z gry LEGO Star Wars. A dzisiaj jest ze mną niezwykle przystojny, sympatyczny jegomość.
Sztyks. Dzień dobry wam bardzo.
Tak, powiedziałem, że już siódmym, a chyba powinienem powiedzieć dopiero siódmym, bo jak widzieliście, no nie było przez jakiś czas odcinków. Przepraszam za to. No, książki same się nie przeczytają, ale mam nadzieję, że też tych, co nie wierzy, że od kolejnych tygodni już, od przyszłego tygodnia <laughs> już powróci to do normy, czyli odcinki, słuchajcie, powinny być w poniedziałki, środy i piątki. Dzisiaj rozpoczynamy nową część, rozpoczynamy atak klonów, ale rozpoczynamy to chyba złe słowo, bo naprawdę sporo tutaj twórcy gry urżnęli. Sztyks na pewno grał w wiele innych LEGO i też tak pewnie z tymi innymi filmowymi robili. No tutaj to wprowadzenie ja postaram się wam przemyśleć w tym odcinku, mam nadzieję, że was nie zanudzę. No a właśnie, żeby to poszło wszystko sprawnie, żebym ja zrobił co trzeba, czyli opowiedział, no tak sobie, sobie przyjąłem za punkt honoru przeprowadzić tę serię. A żeby, jeśli chodzi o granie, też to dobrze wyglądało, no to przyjąłem sobie tutaj e, Sztyksa, zaprosiłem tego murzyna do mnie i wspólnymi siłami, słuchajcie, miejmy nadzieję, że damy radę, także rozpoczynamy.
Dam radę.
I to są te ultra szybkie napisy, których pewnie nie zdążę przeczytać znowu. Część druga, atak klonów. Rozdział pierwszy, odkrycie na Kamino. Republika Galaktyki pogrąża się w kolejnym kryzysie. Tajemniczy hrabia Dooku daje początek ruchowi separatystów, który zagraża przyszłości Republiki. W tych niespokojnych czasach Obi-Wan Kenobi prowadzi śledztwo w sprawie zamachu na życie senator Padme Amidali. Rycerz Jedi wraz z droidem dociera na odległą planetę Kamino, gdzie zamierza odszukać właściciela zatrutej strzałki. Nawet zdążyłem.
<laughs> O kurde, mi ostatnie zdanie uciekło.
No. Wow, brawo. A to jest droid, e, droid, co ja mówię. E, to jest statek, który nazywa się Delta siedem.
O!
Właściwie myśliwiec.
To na naszą cześć.
Także taki zbieg okoliczności. Oczywiście dotarliśmy na Kamino, e, czyli taką morską, wodną planetę. E, no a dokładniej dotarliśmy do miasta Tipoca.
Tu się robi klony?
Tak, dokładnie. Tutaj się robi klony. My wiemy o tym, że tutaj robi się klony, ale do końca nie wiemy, co nas tutaj czeka. Widzieliście ten wstęp, mogliście przeczytać, ja też przeczytałem, <laughs> nieudolnie jak zwykle. No ale chciałbym właśnie powiedzieć co nieco o tym, co my tu mieliśmy, bo przyznam się wam szczerze, aż tak zrobię, będę gadał. <laughs> Tak się mówiliśmy przed odcinkiem.
No ale no nie, nie mogę, no co, co ja mam robić, Artunitu?
Aha, no dobrze, dobrze.
<laughs>
<laughs> Czyli tak się niestety nie uda, będę musiał też trochę się skupić na nagraniu. W każdym razie, no... Warto powiedzieć, że no, no sporo tutaj ominęli twórcy gry, no z wiadomych tam przyczyn, e, w miarę logiczne, że tak e, zrobili, ale choć... A, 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 To tak to trzeba zrobić.
A, zepchnąłeś mnie. <laughs>
Okej. No spoko. E, w każdym razie warto zacząć od tego, że no mówię, dużo oni pominęli. E, około połowę książki. E, naprawdę sporo się działo przed naszym przybyciem na Kamino. Wszystko zaczęło się w momencie, gdy miał miejsce zamach na Padma Amidale. E, dlaczego prawdopodobnie przeprowadzony został ten zamach? Nie wiem, czy tam coś było do zrobienia, jak myślisz?
No jumpnij tam.
Jumpnąć tam. A coś tam jest w ogóle?
No się podniosło.
Aha, o Jezu, tu będzie...
Ale nie sięgniesz, chodź.
No ale no właśnie, no tutaj jar jarem trzeba.
Jar, jar.
No w każdym razie rozpoczyna się ta poważniejsza część książki od właśnie zamachu, w którym e, no cudem przeżywa e, Padme Amidala. Atako- zaatakowano ją z powodu takiego, że e, ona nie chce dopuścić do tego, by utworzona została przez Republikę armia. Prawdopodobnie to jest tutaj przyczyną. Jest po prostu grupa se- separatystów.
I tu się tworzy ta armia.
Spoilerujesz.
A, <laughs> przepraszam.
<laughs> um, Separatystów, która mm, chce jednak y, może być zagrożeniem dla Republiki, no i część senatorów uważa, że właśnie ze względu na tych separa- separatystów trzeba by stworzyć armię. Oficjalnie oczywiście ma to zostać przegłosowane, no ale do głosowania jeszcze nie doszło w tym momencie przynajmniej, um, o którym mówię. No i ma miejsce, tak jak mówiłem, już ten zamach. Cudem ona tam przeżywa. Oczywiście z powrotem rozgorzewa ta dyskusja na temat tego, czy... Co ja tam robię? Zamiatam.
Dobra, chodź najpierw.
Czekaj, bo zamiatam, panie, panie, zamiatam.
No dobrze. <laughs> No ale potem, chodź najpierw tam.
<laughs> Tylko do czego to?
No pewnie tam będzie ten mini zestaw, ale chodź na razie na dół.
Okej. Dobra, w każdym razie...
A nie, do tyłu.
No nie. Gdzie ty, gdzie ty chodzisz?
To bo to już jest... A bo, bo to kółeczko jest, okej.
No. I znowu będę musiał zamiatać.
Weź zamiatam.
Dobra, i przerwałeś mój, mój cudowny monolog.
No. To daj mi tego pada twojego, to będę więcej robił, a tak to co ja mam robić z tym drutem?
<laughs> To się zamieńmy, dobra.
<laughs>
Y.
No nie da. O, oje!
No da się, no.
Okej. Okay.
Czemu ma się nie dać? W każdym razie...
To teraz chodź za mną. Ona się...
Um, no dobra, będę ci pokazywał e, miejsce. E, w każdym razie... Mm, dyskusja jest oczywiście otwarta, można powiedzieć.
O, tak, idź, idź. <laughs> Nie, nie!
Tam ma się trzeba iść?
Nie, nie, bo tu czekaj, bo tu trzeba zamieść dookoła.
Nie, nie, tam nie. W każdym razie głosy są podzielone. E, niektórzy twierdzą, że faktycznie armia powinna powstać, niektórzy nie. E, Padma Amidala, jak pewnie pamiętacie, jest wzorowym demokratą. Ona mówi, że wszystko dyplomatycznie powinno być rozwiązywane. Armia to jest coś, do czego nie dążymy. E, też ona uważa, że separatyści tak naprawdę nie mają żadnej armii, że tak naprawdę to byłoby coś w stylu, że Republika zaatakowała separatystów wtedy, więc nie chce w ogóle dopuścić takiej myśli do siebie. No i, no i ona cały czas, pomimo tego, że ją ktoś tam zaatakował, był zamach na nią, no chce jednak być yy, Jakby powiedzieć, obok tego nie chcę tworzyć tejże armii. Wow, ale zdobyliśmy, to się tak opłacało. No, więc po tym pierwszym zamachu dostaję dodatkową em, armię wokół siebie, taką drobną obrońców.
Dobra, nieistotne.
E, trochę zmieniają, mm, zmienia się podejście straży i, i Jedi e, właśnie do postaci Amidali i tego, jak bardzo ona jest zagrożona. Ciekawe, czy mu ci pomóc. Chyba mogę. <laughs> Biegaj, ciulu.
Dobra, jest.
No ale po jakimś czasie dochodzi do zamachu numer dwa. E, pamiętacie pewnie tę scenę z filmu, kiedy Padme Amidala, no a teraz się dowiadujemy właśnie o tym, że są tutaj klony. Obi-Wan Kenobi wiedział, że tutaj e, tworzy, tworzą się klony, że na Kamino są kloniarze, ale chyba nie zdawał sobie za bardzo sprawy z tego, jak to wygląda, jak tego dużo jest. No i nie zdawał sobie z innej sprawy też, o której no raczej w grze gra nam nie powie, bo nie mówią postacie niestety.
A jaki?
E, no o takiej, że te klony są tworzone dla Republiki, <laughs> bo jak wiecie, o tym nie było w ogóle mowy.
Aha, no tak.
W każdym razie wracamy do drugiego zamachu, o którym no trzeba wspomnieć, no bo z nim jest też związany nasz pobyt tutaj. Um, no to wracając do niego, pewnie pamiętacie, Zam Wesell za pomocą, to taka łowczyni nagród, e, za pomocą e, pewnych robaczków, ja sobie nawet zapisałem, jak to się nazywa, e, kołchuny, kołchunów, brzmi jak jakaś e, góralska potrawa.
Jak kultu, jak kultun. <laughs>
<laughs> Tak mi się to kojarzy. E, no, chciała po prostu zabić Padme Amidale. E, to są jadowite jakieś robaki, które no, gdy tylko się zetkną z ciałem, no to zabijają. Ale pamiętacie, dzielny Anakin Skywalker w ostatnim momencie przeciął je mieczem świetlnym. No i, i Padme Amidala oczywiście przeżyła, nic jej nie było. No i oczywiście wyruszyli oni... Dobra, widzę, widzę. E, wyruszyła cała grupka e, w pościg za tą łowczyni nagród. No jednakże ta została nagle zabita przez jakiegoś nieznajomego jegomościa, który strzelił właśnie w wspomnianą Zam Wesell, tę łowczynię, strzałką, zatrutą strzałką, która właśnie pochodzi z tej planety. No i już jesteśmy w domu. E, oczywiście, aby dowiedzieć się w ogóle o tym, to tam, gdzie leży ta planeta i w ogóle skąd się wzięła ta strzałka, nasi bohaterowie musieli, a dokładnie Obi-Wan Kenobi musiał pójść do Dextera. Em, no i później też chodził sobie po... E, kurde, mamy przeciwników.
No spokojnie.
<laughs> To radź sobie. A, mo- a może ja działam też na to?
A my co? No po co? Już, otwórz.
Czekaj, ja to otworzę. E, no i też oczywiście, o czym warto wspomnieć, był w, w świątyni Jedi, w której oczywiście nie wiedzieli o tym, że taka planeta istnieje. No, fakty są takie, że została ona wymazana przez kogoś, nie będę mówił jeszcze przez kogo, po prostu z planów, jakie były w tej, w tejże świątyni.
I to jest śmieszne, bo tam była taka scena, nie wiem czy oglądałeś, nie oglądałeś pewnie nawet, <laughs> albo, albo, albo czy, no nie wiem, no, może coś słyszałeś.
E, nie, pewnie nie. No, o czytaniu to już nie wspominaj.
Była... <laughs> No właśnie się powstrzymałem, żeby to po- powiedzieć. Ale głupio to jest zrobione, bo jestem bezużyteczny tutaj w tej chwili.
No, tak trochę.
No, więc dobrze, że sobie pogadam.
<laughs>
E, w każdym razie była taka scena, kiedy Obi-Wan już tam zrezygnowany, już nie wiedział, gdzie jest to Kamino, bo też nigdy o tej planecie nie słyszał. E, o Jezu, co to się dzieje? E, kiedy przyszedł tam na mm, trening do Jody, znaczy trening do Jody, on nie chciał się oczywiście u niego trenować, ale chciał sobie zobaczyć, jak tam sobie z Jodą ćwiczą e, młodzi adepci, jacyś tam dziesięcioletni, czy nawet pięcioletni dosłownie. No i powiedział, Joda się go tam pytał, o co mu chodzi. E, oczywiście Obi-Wan powiedział, że go właśnie trapi ta, to, gdzie e, znajduje się Kamino, bo o takiej planecie usłyszał w kontekście tej strzałki. Um, No i, no i powie, powiedział, że na mapach nigdzie tej że planety nie ma. No i Yoda wtedy się spytał tych dzieciaków, e, jak myślicie, co się stało z tą planetą? No i oczywiście dziesięcioletnie dzieci, które wiedzą wszystko, powiedziały, że no pewnie ktoś ją usunął z systemu. No i wtedy Obi-Wan Kenobi stwierdził, a to może być prawda. No i poleciał na Kamino. Na planetę, której na, na mapach nie było.
Ach, mądre dzieci.
A to są Kaminojanie i Kaminojanki.
Stań tam.
Dobrze, idę, stoję.
No, dzięki.
Ja, i to tak trochę jak Twister.
<laughs> No tak.
Tylko na, tylko na trzeźwo.
No kurde, panie, nie, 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 jeź, nie jeździ po...
No nie tak? No dobrze robię.
To trzeba szybko.
No dobrze jest przecież. Przecież wszystko dobrze robimy.
No tak, ale już nikną, to trzeba szybko ogarniać, gdzie są następne. O, i proszę bardzo, jaka dyska. Nie wiem, jaka muzyka, ale... O, już mamy cztery mini zastawy.
Piękna muzyka.
Idziemy.
No i to właściwie chyba jest tutaj temat wyczerpany. Wydaje mi się, że wszystko, co, co żem wiedział, to żem wam powiedział.
A kogo teraz gonimy?
Teraz gonimy Jango Fetta. No gościa, który... No oczywiście tego tutaj za bardzo nie przedstawiono, no to jest Lego. Nie, nie jest to dziwne.
No, tutaj tylko w trójkę.
Aha, coś tu będzie... Musiało być dziwne robione. E...
A nie, bo tutaj się świecą, które mamy stawać.
A.
Ty stań na tamten u góry.
Okej. Racja, racja.
Teraz tu.
E, Jango Fett to jest um, pierwowzór tych klonów. E, na jego podstawie, na, na podstawie jego materiału genetycznego zostały one wszystkie stworzone, e, aż w liczbie dwustu tysięcy w tej chwili, czyli po dziesięciu latach od odpalenia całej tej maszynki, a ma być ich nawet milion. No, tyle, że ten gość, no bo jest y, po prostu potężny.
A dlaczego akurat on?
Znaczy nie, może, fakt faktem, że z tego co czytałem, to były plany, żeby któryś z Jedi mógł być klonowany, ale on jak na... <laughs> Ha, ha, ha.
So close.
Było blisko, nie?
Jak na człowieka, który no właśnie nie włada mocą, jest naprawdę bardzo uzdolniony, bardzo sprytna bestia, szwana to jest.
A to jest dobry koleś czy zły?
O dużych umiejętnościach. No ciężko stwierdzić właśnie, czy łowcy nagród są dobrzy czy źli, wiesz, oni raczej, oni raczej nie patrzą na cokolwiek w tych kwestiach.
A dlaczego on się zgodził dać swój materiał? A dlaczego on się dał sklonować?
Dla, dla pieniędzy. <laughs> No to właśnie jest to, co łowcy nagród lubią najbardziej.
A, oj fuck. No tak. Ciekawe ile mu dali. <laughs>
<laughs> Tego nie mówili. No, dali mu właśnie mm, pieniążki i możliwość, i możliwość mieszkania na tejże planecie.
Mnie by nie chcieli sklonować.
E, tyle, że jeszcze, co jest istotne, Jango Fett sobie zażyczył, aby mieć syna klona, żeby mm, sklonować mu dodatkową postać. No i tutaj no nie mamy takiej postaci, która mogła tam sobie wskoczyć.
Boba?
Się tu wrócimy. Tak jest. I to był Boba Fett. Postać, którą możecie znać z kolejnych części jak najbardziej.
Brawo. <laughs> No musisz tam dolecieć, ale musisz jeszcze raz.
<laughs> Ale co ja miałem zrobić?
Musisz w odpowiednim momencie.
Czekaj. Tutaj muszę, na samym końcu chyba.
Trochę za wcześnie jeszcze. A, idealnie.
Nie.
Wymierzone co do sekundy.
Dokładnie. O, czy ja tu będę musiał wejść zaraz? No, odpalić to. Okej.
Nie za wiele się przydajesz.
No, otwarły ci drzwi, no to byś nie dał rady.
Ej, no wejdź mi tu.
Wchodzę, wchodzę. Nie no, słuchajcie, mam nadzieję, że mimo wszystko w miarę z sensem tutaj opowiedziałem o tym wszystkim, bo tego naprawdę tu było dość dużo pominiętego i dość, no, naprawdę sporo się działo. Oczywiście jeszcze, no to już mniej istotne rzeczy, w międzyczasie miały miejsce tam romanse Anakina Skywalkera i Padme Amidali, ale z tym jakby nie jesteśmy teraz związani. No, tutaj...
A przecież Anakin był dzieckiem, nie?
No nie, no tu już nie był, tu już miał dwadzieścia lat, więc nie był dzieckiem.
A.
A Padme starsza. Ja mogę...
No właśnie, ona była znacznie starsza chyba, nie?
No...
Tam jakieś pięć sześć lat.
Nie no... No coś takiego, tak.
No to sporo.
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem ile dokładnie. Dobra, tutaj już ci otworzę, bo mi się wydaje, że w nieskończoność będą wylatywali, wiesz?
Przy dwudziestu? dwadzieścia, czternaście, no to wiesz.
<laughs> Nie no, dwadzieścia i dwadzieścia sześć, tak.
<laughs> Jest różnica.
No.
No dobra, dobra.
To, to już brzmi lepiej, tak?
To brzmi lepiej, ale nadal różnica zostaje.
Ej, ale fajnie, widzisz tego, widzisz, no dobra, dobra, ale ja obczajam skilla R, tego R, R cztery, R cztery F, bo to nie jest R dwa D dwa czy coś takiego, to jest inny robot astromechaniczny.
A powiedz, a powiedz, no weź go tu, weź go. A powiedz mi, dlaczego my gonimy tego Boba?
Um,
Co, co, co on nam zawinił?
e, no my chcemy właśnie, my wiemy, że on, z jego rąk ta strzałka wypadła, no i chcemy po prostu się dowiedzieć, dla kogo on pracuje.
Aha, bo...
No tak to w praktyce wygląda, po prostu prowadzimy w tym momencie śledztwo, no po to przylecieliśmy, żeby właśnie odkryć, e, o co chodzi z tą strzałką, dlaczego strzałką została zabita Zam Wesell i kim była ta postać, która ją zabiła.
Mhm.
No, takie wiesz. Chcemy dowiedzieć się, kto chciał zabić, kto zabił zabój...
Pogmatwane.
Pra, domniemaną, znaczy domniemaną, prawie zabu- osobę, która prawie zabiła pa- Padme Amidale. Takie dość zagmatwane, dlatego...
No.
No.
<laughs> Trochę. O! A ten kurdupel to jest ten synek, tak? Co tam siedzi, ten niebieski?
Dokładnie. To jest e, niewolnik pierwszy, tak się nazywa ten statek.
Dobrze ci idzie.
Długo, długo postałem. Dobra, już tutaj podpalam. Nie wiem, nie wiem co tutaj mam robić właściwie.
Ten statek pewnie rozwalisz.
O, to strzelamy.
Ojej, nie we mnie. O, bo oni go tam niszczą. I pewnie ten będzie tam gdzieś wlatywał, czy coś.
Mhm. Dobra, to ty tutaj musisz <laughs> ściągać życie chyba, czy...
Ojej, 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 ojej!
Czy, czy się nie da ściągnąć życia?
Ojej, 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 ojej! Jakie ściągnąć życie?
<laughs>
Skąd mam ściągnąć to życie? Ratunku.
Dobra, jest chyba wszystko.
Okej, tak będę stał. Tam jeszcze jedno.
A, o Jezu, bo to chyba też znowu w ten...
No bo tak, no bo to...
Na, na speedzie.
Ojej, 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 ojej. Ojej.
Się dzieje!
Okej.
Dobra.
No spadnij tu, wieśniaku. O, zabij. Ojej, nie mogę trafić.
Znowu mam dużo do roboty.
No, <laughs> ja nie mogę trafić. No nie chodź mi tam, bo go nie widzę.
Aha, dobra. Czyli ty po prostu... <laughs> Ale nie tak agresywnie, Szymon.
<laughs> No, mnie denerwuje. Nie mogę go ucelować. Gdzie on mi tam w kąt wlazł? Będę tak stał, kiedy dostanie. Czekaj, przejdę tutaj.
Ja mu też walnę. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale w, na przykład jak mm, R dwa D dwa em, chce kogoś zdzielić e, z tego swojego, nie wiem, jak wysięgniczka, to to zazwyczaj, zazwyczaj y, to nie zadaje obrażeń.
Druta. <laughs> O, dostał, dostał, patrz.
Ode mnie?
Nie, ode mnie.
Nie, no już, już myślałem, kurde.
<laughs> Co ty?
Nie, ale właśnie jeśli ktoś ma na sobie jakąś zbroję albo jest robotem, przynajmniej tak, tak zauważyłem, no to wówczas, wówczas yy, obrażenia już przyjmuje.
Sitadełkiem?
Znaczy może nie obrażenia, ale na przykład zastyga, czy coś w tym rodzaju, no.
O, o, ojej!
Takie...
Ale ogarnąłem.
Wow. Yeah.
I zabiłem go.
To było dobre.
No weź powłączaj.
No włączam. No ale czy on ci jest w ogóle potrzebny do szczęścia?
A nie wiem, bo mi tu strzela i nie mogę się skupić.
<laughs> No.
O, widzisz, teraz mogę się skupić.
<laughs> Chyba tylko do tego.
No, proszę. I jedno życie zostało.
No, a co do tego, do tego Django, no to on się po prostu boi, bo on, on myśli, że przyleciano po prostu po niego i nie chce za bardzo.
Gonim go. No nie no, co to ma być? Tak się będziemy bawić.
Tak, tak, taka będzie zabawa. Będziesz biegał.
A tego... A, a, a się!
Utoruję go. W ogóle to jest dość złożona kwestia tutaj związana z tym, kto, kto zamówił e, te wszystkie klony, bo według informacji, o, ja, o, jakie uzyskaliśmy od tych kaminiona, kaminojaninów, nie wiem jak to ten powiedzieć, e, to po prostu mm, mistrz, który nazywa się Sifo Diaz, zamówił te klony, gdzie no oczywiście w Radzie nikt o tym nie wie.
Aj, dostał. Kamionczyków. Syfodyjas.
Tak, Sifo Diaz. No i tym sposobem oni nam oczywiście spierdzielili.
Polecieli na słońce. Na słońce?
Ale jak widzieliście, mam nadzieję, że uważnie patrzyliście, został przyczepiony nadajnik do tego slave'a, do tego niewolnika pierwszego.
To nie nadajnik, myślałem pierścionek zaręczynowy.
To jest hipernapęd, a nie <laughs> pierścionek zaręczynowy. Szanuj się.
Nie, nie, ja mówię o tym, co tam wrzucił.
Aha, no tak.
<laughs> To tak wygląda.
A, a był, tak? No, no, ale wiecie, o co chodzi w każdym razie, więc wiemy, gdzie poleciał Jango Fett, możemy dalej go śledzić i dowiemy się prawdopodobnie e, o co tak naprawdę mu chodziło, po co i dlaczego i kto mu kazał.
<laughs> A ile minut zostało?
I ile? Mało. Nie, no nawet nie tak źle, nawet nie tak źle.
Cztery, pięć.
No to co, chyba tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Nie wiem, czy on wyszedł krótki, czy nie krótki, czy dało się zrozumieć to, co mówiłem, czy nie. Pewnie było ciężko, bo <laughs> tak jak mówię, dało się, da się naprawdę, słuchajcie, w tym pogubić. To jest streszczenie około stu pięćdziesięciu stron. Jak, jeśli macie jakieś pytania do mnie albo do Sztyksa, speca od wszystkiego, <laughs> to oczywiście piszcie w komentarzach.
Od niczego.
Także co, Star Warsy powracają e, po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że cały czas ktoś będzie chciał to oglądać. E, Także zapraszam was już bardzo serdecznie do oglądania kolejnych odcinków. Dziękujemy wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
<laughs> Do widzenia, cześć.